Ty byłeś w Kobierzynie?
Byłem, bo w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, co tu prąd wywaliłem w stacji trafo, to zakład energetyczny wniósł pismo, żeby mnie usunąć z osiedla do, do Białego Domku. I przesłuchiwał mnie dzielnicowy Świerk Władysław i pan Jan Lis, to są dzielnicowi Dąbia. Przesłuchiwali mnie, protokół spisali, pojechali na, po, po, jak protokół spisali mnie, zrobili na mnie, że wywaliłem prąd, to <clears throat> w końcu pojechali na pogotowie i na lewo sobie wyrobili yy, skierowanie do Kobierzyna, do, na Babińskiego. I mnie w końcu zawieźli, podali na, na izbę przyjąć, na przyjęć izbę i mnie skierowała yy, yy, a, yy, rejestratorka dać go, tego pana do bloku trzy A, a to jest blok odwykowy.
Dlaczego na lewo? Józek.
Tam urzęduje Jan Wyroba, ordynator tego bloku, to jest kierownik tego bloku, Jan Wyroba, taki lekarz, ma sześćdziesiąt lat, siwe włosy, niski trochę taki, ale, ale jest, to jest blok surowy, to jest blok odwykowy i tam mnie dali tylko na dwa dni do Kobierzyna. Na szczęście tam <clears throat> powiedzmy by mi siedziało dwa lata w Kobierzynie siedzieć, bo mi milicja chciała mi na czubki załatwić na dwa lata za ten prąd, że wywalałem na Dąbiu. Bo powiedzieli <clears throat> energetycy, że jestem niebezpieczny dla otoczenia, że stacje transformatorowe wysadzam w powietrze, że mogę siebie zabić, tak przedstawili, i że mogę pozostałe kamienice wywalić w powietrze.
Manipulowali.
Tak, i chcieli na lewo sobie to zrobili, a to be, bez sensu było ich wszystko. I mama dali mi do tego Kobierzyna, przenocowałem jedną noc, a wcześniej jak mnie w łaźni dwóch wariatów przebierało, próbowałem uciekać, bo krat w, okna, w oknie nie było i chciałem uciekać, to, to proszę państwa, to, to mnie w, w, w kaftan włożyli bezpieczeństwa, dwóch mnie wariatów trzymało za rękę, a trzeci mi wpierdol robił po brzuchu tutaj, pięć, boksował mnie. I powiem państwu, że, że jak mnie włożyli w kaftan bezpieczeństwa, to mi dali zimny prysznic. Że mnie w kaftanie trzymali piętnaście godzin bezpieczeństwa. I w ogóle, jakby tu powiedzieć, w ogóle wpierdol mi zrobili, bo chciałem uciekać i za to mi wpierdol zrobili. Ale tam nie jest przyjemnie siedzieć w Kobierzynie. Jeść dają dobrze, bo jak miałem na obiad, przywieźli mnie na dwunastą z Białego Domku milicja. To na obiad miałem kotlet schabowy, ziemniaki i surówka i na drugie, na pierwsze danie było zupa pomidorowa z ryżem, jak ja se zapamiętałem.
Bo nie lubisz, jak ci ktoś robi krzywdę.
Nie lubię po prostu.
I bezprawnie mi zrobili, załatwili szpital Kobierzyn po prostu, powiem Państwu. I proszę Państwa, to jest śmieszna sprawa, żeby pan Władysław Świerk, pan Władysław, pan Jan Lis, dzielnicowi Dąbia, żeby mi tak koło dupy za energię elektryczną zrobić. Oni się powinni leczyć w Kobierzynie, a nie mnie dawać, że, że tam stacje transformatorowe rozłączam.
Myślisz, dużo to jest?
Dużo to jest, piętnaście melonów, czyli Fiata małego mam.
Herbatkę?
Ah, linia życia, stoisz na wietrze.
A co to jest?
Łopocząc jak flaga święta czas, sławnyś jak światło latarki na stacji Kres. Byłeś to wczoraj tak twardy jak hartowana stal. Z pianą na ustach śpiewałeś swą własną pieśń.
Nie, no to to się wytnie część tego fragmentu, ale nie tak, że
No.
Montana.
tego
No ja wiem, wiem.
To będzie najlepszy.
razem, w jednej całości, wiesz.
Wiem, wiem. To trzeba będzie, wiesz, parę razy przesłuchać i z głową przemyśleć, żeby, kurde, wiesz, to
Jedna jakaś tam część, jedna faza, rozumiesz. Tak jest, no.
No dobra.
zmontować.
A myślisz, że... A czytałeś jakieś książki ostatnio, Józek? Czytałeś w ogóle coś?
Ja nie czytam książek, czytałem tylko o energetyce czytam, mam taką książkę.
Ale mówiłeś, że czytałeś o Hemegonie coś.
A ten wiersz...
No, o Hermogonie też, o Kojka Kokoszu.
O Kajko i Kokosz, tak?
A, a w tym, a w ten wiersz, co, co powiedziałeś przed chwilą, to co to było?
Weź po No i odpocząć.
To była...
Radius. Możesz się ukłonić.
Dzień dobry Państwu ponownie. Witam w studiu telewizyjnym o godzinie dziewiętnastej trzydzieści.